Witam serdecznie. Zaprezentuję teraz Państwu, szczególnie tym, którzy interesowali się fotografiką czy dokumentowaniem pewnych zdarzeń, aparaty fotograficzne, które używamy, używaliśmy dla potrzeb udokumentowania czy zatrzymania w kadrze pewnych zdarzeń na drodze. I przedstawiam Państwu pierwszy, najstarszy z tych aparatów, rok produkcji tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty, marki Zeiss Ikon. Uzyskiwane zdjęcia miały format sześć na dziewięć. Wykonywane były później tego typu aparatem, już z lampą błyskową, na taśmie o niewielkich wymiarach, nie pamiętam teraz, chyba trzydzieści sześć milimetrów. Następnie postęp umożliwił nam zakupienie aparatów bardziej precyzyjnych z możliwością regulacji i przesłony, i czasu naświetlania z automatycznym przesuwaniem, z wyłącznikiem automatycznym, czyli można było robić zdjęcia bez drgania, e, trzymając ten aparat na statywie. Następnie otrzymaliśmy aparaty fotograficzne już półautomatyczne, zasilane baterią elektryczną, gdzie można było w trakcie wykonywania zdjęć nanosić i datę, i godzinę sporządzenia. Następnie w pełni cyfrowe aparaty fotograficzne i szczerze mówiąc, na tym byśmy zakończyli, bo przeszliśmy całkowicie na telefony komórkowe, które w tej chwili e, służą drogowcom e, bez obciążania, że tak powiem, e, ładunku w samochodzie. A to, co tu Państwo widzicie, to są efekty wykonywanych zdjęć, dokumentowanych zdarzeń na drodze i przebiegu pracy drogowców w dawnych latach.